Już mam, już mam, momencik. trzy trzynaście.
Tak.
Tak? Chodziło o trzy trzynaście?
Tak, tak, Kolosan.
Ja tu mam, tak, czytam w ten sposób, trzy trzynaście, znosząc jedni drugich i przebaczając sobie nawzajem, jeśli ktoś ma powód do skargi przeciwko, przeciw komu, jak Chrystus odpuści wam, tak i wy.
Tak, i jest napisane jak Chrystus, tak?
No tak, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy.
No to tu chodzi o Chrystusa.
No tak, dokładnie.
No a w waszym przekładzie jak jest napisane?
Ech, musiałbym zobaczyć, o momencik. Dobra, to zaraz tutaj zobaczymy. Kolosan trzy trzynaście. Zaraz sprawdzę. Kolosan trzy trzynaście. Znoście jedni drugich i wspaniałomyślnie przebaczajcie sobie nawzajem, nawet jeśli ktoś ma powód do narzekania na drugiego. Jak Jehowa wspaniałomyślnie wam przebaczył, tak samo róbcie i wy.
No, czyli o kogo tu chodzi? Sam powiedziałeś przed chwilą, że tu chodzi o Chrystusa, bo to Chrystus wybaczał grzechy, jak był na ziemi.
No, ale komu wybaczał?
No, ludziom.
No tutaj,
Łot, łot po prawicy.
no, no tak. Ale czy, czy no Jezus może wybaczać, tak samo jak i ludzie. Też możemy sobie wybaczać grzechy, bo tutaj wspaniałomyślnie sobie przebaczajcie, tak jest napisane.
Tak, nawzajem mamy sobie wybaczać, jak Chrystus nam wybaczył.
Tak? No tak, tak, tak. No a tutaj jest powiedziane, że wiesz co, jeśli chodzi o, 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 o jakby przy przebaczenie grzechu, Jehowa no pierwszy wyciągnął rękę do nas, Bóg wyciągnął do nas rękę i wspaniałomyślnie nam przebaczył.
No ale tu zrobili właśnie z Chrystusa Jehowę.
No, ale kto?
No, ci co pisali właśnie przekład Nowego Świata z- zmienili. Bo tam powinien być właśnie napisany Chrystus.
Mhm. A no okej, no dobra, no to, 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 to posłuchaj, to, to, no właśnie, no to kim był Jezus? Kim jest Jezus? Według ciebie? Ulu, kim jest Jezus?
No, Jezus jest synem swego Ojca.
Tak,
Bóg prawdziwy z Boga prawdziwego. Stał się dla nas,
ale,
Za Adama stał się dla nas ojcem, bo w Adamie umieramy, w Chrystusie mamy życie wieczne. On jest naszym właśnie Zbawicielem.
Mhm. To teraz to posłuchaj, no to tak, dobrze, zgadzam się z tym, Zbawicielem świata.
Zbawicielem świata.
No właśnie, czyli tutaj mówisz, że to jakaś rolę odegrał tutaj na ziemi, prawda? Skoro powiedziała, że jest Zbawicielem świata, czyli przyszedł na ziemię w określonym celu, tak?
No tak. Celem było właśnie zbawieniem wszystkich ludzi.
Mhm. Ale powiedziałaś też na początku, że był synem swego ojca.
No tak.
Czyli Jezus wygląda na to, że miał ojca. A kto jest ojcem Jezusa?
Tak. Ojciec Jezusa jest Bóg Stwórca, co stworzył ten świat fizyczny.
No dobrze. Czyli wobec tego są dwie, dwie osoby. Ojciec i syn.
Tak, tak.
Ach, no dobrze. No to... Czyli Jezus Chrystus nie może być Bogiem, jest jego synem.
Nie. Bóg prawdziwy.
No, jeżeli jest ojciec i syn, no to zobacz, no tak logicznie na, e, tak rozumując, to to nie może być, dwu, e, wiesz, ojciec i syn, to nie jest, nie może być tą samą osobą.
Mhm. No nie jest tą samą osobą, ale ten syn stał się dla nas Bogiem Ojcem. Tak jak ja kiedyś byłam córką mojej mamy, cały czas jestem, ale urodziłam dwie córki, to i stałam się matką.
Mhm.
Tak samo właśnie
Ale dla,
dla moich córek.
ale dla córek.
Tak.
Dobrze, ale twoja mama dla nich jest kim?
Babcią.
Babcią. Więc jest dalej wyższe, dalej zajmuje wyższe pozycje od ciebie, bo jest jakby twoją mamą, tak? I one też uważają, że to jest babcia, to jest twoja mama. A nie jest, to jest, nie jest
Tak, ale dla moich dzieci to ja wyższą y, jestem, bo jestem ich mamą i one mają słuchać rodziców. Dzieci posłuszne rodzicom, że mają słuchać.
No,
Nie babcie, tylko mamę.
no tak. No, no w porządku, no tak można to też nazwać, aczkolwiek no zawsze to tak jest w tej hierarchii rodzinnej, że tam są dziadkowie, są rodzice, no i wnuczki, dzieci i wnuczki.
No i, no właśnie i dlatego, no, dlatego właśnie Boga można poznać na rodzinie, że właśnie Bóg Stwórca przeklął Adama i Ewę i dał zbawienie swoim synu.
Tak gdzieś tam szacunek, jakiś tak, taka hierarchia.
Powiedział, to jest mój syn umiłowany, jego słuchajcie.
Mhm.
I że mamy teraz słuchać syna sto procent, Chrystusa.
No właśnie.
Że głową każdego męża ma być Chrystus.
No tak. No, ja, ja.
Król.
No dobrze, ja się z tym zgadzam. Ja się z tym zgadzam.
No i Chrystus ma dzieci. Hebrajczyków dwa trzynaście, że Jehowa dał mu dzieci.
Ale jakie?
No, no sprawdź, bracie, Chry-, Hebrajczyków dwa trzynaście.
Ale jakie?
No, wiesz co, zaraz sprawdzę, momencik. Zaraz sprawdzę. W jakim przekładzie chciałabyś mi tutaj to, w jakim? No bo nie wiem, bo tutaj mam akurat przed sobą trzy przekłady. I który mam sprawdzić?
No, przekład, no w swoim możesz zobaczyć, przekład Nowego Świata.
Mhm. No to ja tu już mam. Powiedział też, będę mu ufał oraz ja i dzieci, które mi dał mi Jehowa.
No to Chrystus ma dzieci, tak?
No właśnie, tylko pytanie jakie? Co miał na myśli? Wiesz co, powiem ci, nieraz, nieraz to jest tak, nieraz to jest tak, że y, zarzuca się świadkom Jehowy, że wyrywają, wyrywają jakiś werset biblijny z, z całej Biblii i go cytują na poparcie jakiejś argumentacji. I teraz trzeba było, żeby, żeby zrozumieć dany werset, to trzeba by zerknąć teraz do